Playa Grande, por favor. Cudowne miejsce na wypoczynek. Nie wiem, jak tutaj jest e, z siecią noclegową, bo przyjechaliśmy tutaj autokarem na, na jakieś dwie godzinki, dwie i pół. Ale wypoczynek cudowny. Spodziewam się, że nie jest tanio. No generalnie będąc backpackerem chyba nie wybierzesz Dominikany. Słaba sieć e, połączeń, prawie, prawie nieistniejąca. Mocno się zastanawiam, co będę robił przez najbliższy tydzień na Punta Cana, ale <laughs> jako niespokojny duch już konstruuję tutaj towarzyszy ewentualnych wycieczek w nieznane rejony. W grupie raźniej, bezpieczniej i na pewno taniej, jeśli nie ma transportu publicznego. A nic na to nie wskazuje, żeby był. Mówi o tym nasza przewodniczka. Mówią też e, <laughs> doświadczenia wzrokowe, ponieważ nie mijamy żadnych autobusów. Były tylko autobusy szkolne. Ale na taki autobus to chyba trudno się załapać. Pozostają zatem taksówki. O, cudowna temperatura, delikatny wiaterek. Woda jest rozkoszna absolutnie. Eee, po prostu do niej wchodzisz, tak? Żaden tam, kurde, żadne morsowanie w Bałtyku. Wchodzisz i jest cudownie. A nie jest zupą, nie jest przegrzana ta woda. No jedynie, jedyne niebezpieczeństwo, że może się coś stać, że cię tak przemielą te fale, że zbruka cię piasek i będziesz miał go wszędzie, tudzież miała. Ja upadłem na nadgarstek, więc już mnie boli, <laughs> ale to olać. Eee, nawet moja biedna chora noga daje radę w specjalnym takim silikonowo-materiałowym stabilizatorze. Myślę, że do końca wyjazdu będę biegał, no. Jest tutaj pięknie. No i co jest bardzo ważne, na plażce cały czas są palmy, różne, różna jest roślinność, bardzo różna, ale są palmy, to jest przepiękne i urocze zawsze.
Także jeśli się tutaj będziecie wybierać jakoś solo, to miejsce warto na pewno zaliczyć. <laughs> W oddali wesoły psiak. Jest tu trochę psiaków, które są bardzo przyjazne, bo rozkładają się na słońcu do drapania. <laughs> Widzę tam towarzysza <laughs> wesołego. Jeden z uczestników <clears throat> wyjazdu ma drona, więc może uda mi się go jakoś przekonać, żeby udostępnił mi swój filmik. I powiem szczerze, że ma takiego drona praktycznie bezobsługowego, żadnego tam wyważania, rzeźbienia, kombinowania. Podłącza się kom-, e, konsolę do iPhone'a. Z jego, z jego praktyki wynika, że lepiej mieć iPhone'a, bo to sprawniej działa. Widziałem te filmiki, jestem w szoku, jestem totalnie zauroczony i myślę, że to będzie mój następny zakup. Wiem, że to obrzydliwe e, <laughs> chcieństwo i okropny konsumpcjonizm. Natomiast no efekty kurde z góry są oszałamiające. Hi. No i zobaczcie sami, tak piękna plaża, a trzy osoby na krzyż, tak? Co też jest ogromnym plusem, bo nikt nie drze mordy, nie ma boomboxów, parawanów, bachorów, cudowania, drechów. Czysta rozkosz przyrodnicza. Wczoraj ludzie mówili, że bardzo mocno ściągają te fale w głąb oceanu, więc trzeba być czujnym. Piaseczek jest fajny, natomiast no tutaj mocno się zapadam, więc dla mojej nogi <laughs> będzie to niezły trening. Ten prawy brzeg jest fajniejszy chyba, bo po lewej stronie są po prostu skały. A tu są palemki i ładnie to wygląda. Jest knajpka, a my będziemy mieli w ogóle obiad na plaży zorganizowany, więc będzie sympatycznie. Mimo paru chmurek to pogoda jest jak drut, no. Nie sposób marudzić. Mimo listopada.
Północ, Playa Grande. No nie ukrywam, że przeorało mnie tutaj konkretnie. Te fale są naprawdę bardzo silne, bardzo <laughs> można się zmieszać z piachem, błotem i na pewno z solą, e, którą mam w całych w ogóle drogach oddechowych. O, ochyda. No ale cudnie, no woda jest tak pięknie przejrzysta i ma taki kolor, że wierzcie mi, rzadko kiedy widać coś tak pięknego. I to nie jest żaden gówniany Zanzibar. Jest pięknie, piaszczyste, piaszczysta plaża, całkowicie piaszczyste dno, praktycznie zero kamienia. No i zabawa w tych falach jest cudowna. Pływać trzeba na pewno umieć, żeby się tutaj utrzymać, ale w sumie im dalej w las, tym, tym jest spokojniej, bo ona się burzy e, tutaj bardzo na brzegu, tak jak widać. Zresztą chyba aktualnie jest przypływ, bo widać, że przybiera tego, tej morskiej piany. E, jedyny chyba minus e, plaży tutaj to jest e, primo. Nie można płacić kartą w barze. Akurat tym, w którym ja siedziałem. Sekundo, piwko zero sześćdziesiąt pięć kosztuje dwie dychy, no. <laughs> Nie jest jakoś suma strasznie mała, ale nie nastawiajcie się, że Dominikana jest tania. To nie jest tani kraj. Nawet dla białasów. Rozumiem oczywiście i szanuję, jeżeli dla kogoś dwie dychy to jest mało. Dla mnie dwie dychy za piwo to sporo. Chociaż przynajmniej to piwo ma sens i jest smaczne. Nie jest, nie jest jakimś harnasiem ani inną straczką. Eee, no kurczę, parę godzin tutaj uświadamia, jak bardzo to jest dobry wybór. Jestem zachwycony czystością wody. To jest naprawdę zdumiewające. Nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się, że tak jest piaszczysta plaża w głąb wody.